Benz, Benz. Ogólnie następną sprawę poruszymy. Dla mnie to jest w ogóle kurwa śmieszne. Tego typu, że piszecie jakieś tam pierdoły na komentarzu na kanale, ale w oczy tego nie powiecie w rzeczywistości. Rura wam pęka, co? No widzicie. Tu pierdolicie o nas różne tematy, Melina, Brudas, kurwa. A w oczy byście powiedzieli w rzeczywistości? Chyba nie. No widzicie. A wy tak. Jesteście mocni tylko przez internet, a w rzeczywistości jesteście chujami. Przeproszeniem. Bo żadna się osoba w rzeczywistości by się tak nie odezwała, bo by dostała wpierdol taki, że by spierdalała. Albo na kolanach by przepraszała. No ale i przez internet taka moc jest, tak? A rzeczywistość? Dupa. No widzicie. Mnie to śmieszy, bo nieraz pierdolicie sami w ogóle jakieś siejecie plotki, ale w rzeczywistości byście tego nie powiedzieli. Macie po prostu cykorka. I tym się różnimy, że ja powiem w rzeczywistości, a wy nie, bo pękacie. Lepiej przez internet pierdoląć komentarz, czas te inne rzeczy. Hmm? Tylko ja wam coś powiem. Jeden wpuszczam, drugi wypuszczam. Jebać to. Co mnie to interesuje, że komentarze? To sami pokazujecie, kim jesteście naprawdę. Czotami. W rzeczywistości. Benz.